Polem karnym rywali. Bardzo sprytnie czeka na piłkę poza linią akcji. I już nie pierwszy raz piłka go odnalazła.
Sinema Pongolle, gdzie piłka na linii czy poza nią? Wszystko zależy teraz od bocznego arbitra. Zdaje się, że decyzja jest korzystna dla drużyny gospodarzy. Po wściekłości Wiktora Valdesa możemy wywnioskować, że mamy już wynik 1-1. 41 minuta spotkania. Dość kuriozalny gol, no bo łapał na raty tę piłkę Wiktor Valdes, ale zatrzymał ją. Zdaje się, że dopiero za końcową linią boiska.
Jeszcze będzie chyba jakaś konsultacja z bocznym arbitrem. Ten jednak pokazuje, że gol na pewno był. No ciekawie jesteśmy powtórek.
No, najwięcej zdaje się widział Santiago Ezquerro, który był najdalej oddalony od całej sytuacji.
Oczywiście nic nie powiemy Państwu, dopóki nie będzie powtórek. O, właśnie już są.
Jeszcze raz Sinema Pongolle, uderzenie Marco Rubena. No i piłka była na linii.
Na linii, absolutnie.
Absolutnie nie było gola. No, fatalny klops pana Closa Gomeza.
Kłopot w tym, że tak zasłonił nogami.
Zrobił taki przyruch, jakby chciał tą piłkę wytoczyć za końcowej linii, ale ona tej linii nie przekroczyła. Nawet no, trudno było tam dopatrywać się tego.